<laughs> Krzysiu Drifter. Tak więc dzisiaj, dzisiaj sobie zrobimy wyścig. Kładzisz kontra Mustang. W quadzie jest pojemność sześćset dziewięćdziesiąt, ma siedemdziesiąt <coughs> albo siedemdziesiąt dwa konie. A w Mustangu jest silnik trzy siedem i koni ma trzysta cztery konie ma. Więc zaraz zobaczymy. O proszę, Krzysiu to jest szalony. Ale raczej na starcie, raczej na starcie Kładzisz wygra, a później Mustang wyprzedzi. Ale zobaczymy, lecimy. A właśnie, wbijcie sobie też, w Mustangu siedzi Krzysiu Enduro, to sobie wbijcie na kanał, dam wam linka, dam wam linka w opisie.
They can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap. Go right up, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn an eight to a twenty-eight. Let me show you. twelve, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap. Go right, I push the Uh, I do the dash, on my way to the bag, boy, you know I push the gas.
Yeah, okay, my timing is critical. They know my rhyming is pivotal. Homie, the dash is digital, gas residual. Fire and smoke like I'm leading a ritual. You bet my cash is long. I hit the gas, I'm gone. Riding my wave, I've been stuck in my zone. I bet I blast them all, sliding on faith. I've been finding my ways, grinding for days. I've been out shining the hate. All of y'all wanted for praise, stuck in a phase. Light it and turn it ablaze, yeah. Homie, you don't wanna race, nah. Better to stick to your place, yeah. Want it all, I got a taste. Yeah, push on the pedal, now I gotta skate.
Otwórz szybę, jak się szyba zamknie, to startujemy. Zamknie się i lecimy.
Przy ilu mnie wyprzedzałeś?
No,
Co?
na filmie się zobaczy.
<laughs>
Ale przez kilka sekund buksowało mi koła i nie, nie, nie wystartowałem w ogóle. W miejscu stałem cały czas.
Aha, nie mogłeś...
Nawet jakbym trakcję wyłączył, to by było jeszcze gorzej.
No nie, to... Możemy jeszcze zrobić, że będziemy powoli jechać?
To, to on wypierdolę.
To, <laughs> to jeszcze na powrocie jeden?
No.
Gotowy?
Poczekaj. No. Przez czterdzieści.